Hej, cześć, witajcie, dziennik pokładowy z dnia 28 lipca 2013 roku. Jesteśmy w Słowenii, stoimy w Słowenii pauzę 45 godzin. Słuchajcie, jest 36 stopni w cieniu. Za dnia, wczoraj tyle było, 36 stopni w cieniu. W samochodzie miałem prawie 50 stopni. To jest coś niesamowitego, jak tu jest gorąco. Ja nie jestem ogólnie przyzwyczajony, znaczy lubię upały, lubię jakieś ciepło, ale nie lubię, jak jest ciepło do przesady, a tutaj jest tragicznie, to jest po prostu tragicznie. Chłodnia jest ustawiona na między 15 a 25, dałem na 20. Jest naprawdę niesamowicie gorąco i nie wiem na ile paliwa w tej chłodni jest, ale powiem wam szczerze, że mnie to nie obchodzi, ponieważ jestem tutaj jakby specjalnie rzucony, żeby nie wracać na Polskę. Dlatego tak, parę spraw, które chciałem w tym dzienniku pokładowym poruszyć. Mianowicie nie wiem, czy w ciągu tych moich, bo kręcę dla was filmy od lutego, od lutego to już jest moja druga firma. Ja nie wiem, czy u was w firmach, w których wyjedziecie, też tak jest, że jak się umawiacie, to mają was gdzieś. No ale tutaj to jest już po raz drugi coś takiego, na co ja się nie umawiałem. Ja nie jestem człowiekiem, który nagle wszystko rzuca, bo to nie jest nagle. To jest tak, że ja najpierw będę negocjował. Teraz też jak przyjadę do Polski, jak będę rozmawiał z szefem, będę z nim negocjował, powiem: panie szefie, nie może tak być, że ja się umawiam na jeden tydzień, jestem 2 tygodnie, w dodatku jeszcze robię 45 w Słowenii. Nie może tak być, to jest nienormalne i to jest nie fair. Przede wszystkim trochę wolnego, chcę trochę odpocząć, ponieważ nie mam w ogóle w domu. W lipcu byłem 4 dni w domu, gdzie jestem skoczkiem na miłość boską. Także na pewno nie będzie takich rzeczy, na pewno trzeba uderzyć ręką w stół i liczyć się z tym, że będzie trzeba znowuż poszukać kolejnej firmy. Stoi tutaj ze mną facet z Macedonii i powiedział mi, po angielsku dość się dogadujemy, powiedział do mnie, że czy to w Polsce, czy to w Macedonii, czy to u Niemca, firmy transportowe, wszystko, szef to jest szef. Szef zawsze będzie szefem dla siebie, ty jeżeli swojego nie wywalczysz, dobrze nie będzie. Ja się z nim w sumie zgadzam, ponieważ do kogo bym nie poszedł, u tego jest zawsze pod górkę. No ale w każdym razie ja postaram się wywalczyć swoje i trochę ich tutaj przytemperować, ponieważ takiej sytuacji, jaka się zrodziła, być nie może. Ja chcę być więcej w domu, ja mam balkon do malowania, ja mam też swoje obowiązki w domu, a nie jeździć cały czas, że tak powiem, jako skoczek samochodem ciężarowym, a zapowiada się jeszcze cały sierpień taki, a ja na to sobie nie pozwolę na pewno, nawet nie ma o czym mówić. Dlatego jak wrócę teraz, a najprawdopodobniej wrócę gdzieś mniej więcej w okolicach, już wam mówię, którego, bo ja sobie tak czasami z kalendarzem siedzę w samochodzie, najprawdopodobniej wrócę dopiero gdzieś koło pierwszego w czwartek, bo jeżeli 29 rozładuję, a rozładuję 29, tak sobie patrzę tutaj na kalendarz, jeżeli 29 rozładuję, 30, 29 może załaduję, 30, 31 jestem, no najprawdopodobniej na pierwszego wpadnę do Polski i już mamy sierpień, także do czwartek, do gdzieś tak 9, 10 jestem nieuchwytny i będę walczył o to jak tygrys, ponieważ nie pozwolę sobie na to, żeby ktoś mi tak w taki sposób mnie traktował. No sorry, nie ja. Być może, no bo nie jest tak po prostu, bo mówią, że to jest sezon urlopowy, ale ja też nie siedziałem w domu i też nie miałem urlopu jako takiego, żeby sobie siedzieć i odpocząć trochę. Ja też cały czas non stop, przecież wiecie dobrze, że jeździłem po 6, po 7 tygodni w trasie. Także nie ma co nawet mówić o takich rzeczach, że ja mam zapieprzyć, bo to jest sezon urlopowy, gdzie ja też chcę mieć trochę świętego spokoju, chociażby te 7 dni do tego 7, w środę mnie załadują, 8, ewentualnie 9, no do 9. Chcę mieć po prostu cały tydzień dla siebie i nie chcę słyszeć o robocie. Także po wypłacie mogę jechać, tak mu powiem. Będzie wypłata na koncie, po wypłacie mogę jechać, ale nie szybciej jak 9, może 10 sierpnia. Także tak tego się będę trzymał. Już sobie to wczoraj sprawdziłem, już sobie to przekalkulowałem. Należy mi się to jak psu Micha, tak brzydko mówiąc, w dzienniku pokładowym. No to wszystko, stoimy w Spodnije Chocie, taka miejscowość niedaleko Mariboru. Roboty na razie nie mamy, także musimy tylko rozładować to, co mamy na naczepie. Aha, i zapraszam Was na film, który kręcę, mianowicie Trucker Life 6. Trucker Life 6 już jest prawie gotowy, teraz składa się jedna z ostatnich części tego Trucker Life, a mianowicie jazda przez Austrię i jazda... Coś nie tak, coś tam nie łączy mi w tym filmie. W każdym razie składa się jazda przez Austrię, jazda przez Słowenię, mniej więcej trochę. Także zobaczycie trochę Słowenię, zobaczycie trochę Austrię, te piękne góry, te piękne widoki, które tam się, że tak powiem, rozciągają. I dzisiaj zobaczycie jeszcze w tym Trucker Life na sam koniec są pokazane Spodnije Chocie, także zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania Trucker Life'a 6. Jak tylko się pojawi, na pewno dostaniecie informację. Zasubskrybujcie mój kanał, na pewno informacja się do Was sama u Was się sama pojawi. Trzymajcie się, to wszystko. Cześć.